Dziękować, że tu w Bydgoszczy jest dobry klimat dla rodziny, o co zabiegamy konsekwentnie jako Kancelaria Prezydencka, dzięki pani minister Irenie Wójcickiej. I myślę, że wszyscy razem w tym tworzeniu dobrego klimatu w różnych obszarach polskiego życia, w różnych instytucjach, w różnych miejscach mamy wspólne duże sukcesy. Cieszę się więc, że tutaj tę Kancelarię Prezydenta reprezentują także i te lwy sprzed Pałacu Prezydenckiego, gdzie zamienione w takie lewki sympatyczne. Tak powinno być. No więc jeżeli lwy się angażują, to i prezydent także musi. I robi to z głębokim przekonaniem. Proszę Państwa, wydaje się, że coś się w Polsce przełamało, jeśli chodzi właśnie o klimat wokół funkcjonowania rodziny, jeśli chodzi o zbudowanie przekonania, że rodzina jest wyzwaniem strategicznym z punktu widzenia przyszłości państwa, narodu, powiedziałbym także i gospodarki polskiej i w ogóle znaczenia Polski. Mówiłem o tym wczoraj w czasie Święta Niepodległości, bo tak naprawdę uważam, że rodzina jest jednym z fundamentów naszej wolności, naszej siły, naszego znaczenia i jest jednym z gwarantów naszej dobrej przyszłości. Rodzina w różnych wymiarach, zarówno jeśli chodzi o instytucję wychowującą, kształtującą postawy obywatelskie, kształtującą postawy, postawy w, no, w każdym obszarze i poglądów politycznych, i, i, i mentalności stosunku do pracy, stosunku do państwa, stosunku do innych ludzi. Jeśli chodzi o kształtowanie postawy, że nie oczekuje się tylko dla siebie, ale jest się skłonnym coś innym dawać. To wszystko rodzina. A rodzina to także oczywiście przełamanie kryzysu demograficznego. Stąd bardzo dziękuję za to, że w Bydgoszczy i w całym województwie dostrzeżono znaczenie działań na rzecz przełamania kryzysu demograficznego, także poprzez budowanie programów adresowanych do dużych rodzin. No, rodziny są różne, proszę Państwa, i musimy to pamiętać. Mam świadomość, że mówię do dużych rodzin, ale musimy właśnie kształtować w sobie świadomość, że nie ma jednego typu rodziny. Nie ma jednego także jakby jednakowych potrzeb i oczekiwań. Nie ma jednakowych możliwości. I to trzeba w sobie dzisiaj ugruntować, no bo ja się z tego szalenie cieszę. Budujemy bardzo korzystny klimat wokół dużej rodziny. To jest coś, co mi w sercu gra. Sami mamy za sobą, jeśli z, z żoną, czas, kiedy to było traktowane jako albo ekstrawagancja, albo jakaś nieodpowiedzialność, albo w ogóle dziwne zjawisko, że ma się dużo dzieci.
Dzisiaj już nikt tak nie patrzy na duże rodziny. Dzisiaj patrzy się z innych punktów widzenia, na, jako na szansę, jako na instytucję życia społecznego, która daje dobry produkt w postaci przyszłych obywateli. Oczywiście patrzy się także jako na zjawis- jako na zjawisko, miejsce, gdzie są też szczególnie duże potrzeby. Ale chciałem powiedzieć, że rodziny są bardzo różne. Są takie rodziny, które są szansą, są rodziny, które są pewnym obciążeniem. Są rodziny duże, są rodziny małe. Otóż wydaje mi się, że wspólnym wysiłkiem powinniśmy tworzyć klimat dobry wokół wszystkich rodzin. Wokół wszystkich rodzin. I w tym duchu chcę powiedzieć, że nie zaniechamy działań, także i teraz, bo ciesząc się niesłychanie z tego, że udało się uzyskać tą kartę dużej rodziny w wymiarze ogólnopolskim, także regionalnym, także gminnym. Serdecznie dziękuję panu prezydentowi, dziękuję władzom samorządowym, wojewódzkim, miejskim za to, że to funkcjonuje. Będziemy dokładali do tych, do tych rozwiązań kolejne elementy, które uda się pozyskać.